Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Witam Was w ten cudowny, niemniej jednak bardzo gorący dzień. <laughs> Eee, dzisiaj bardziej spacerowo. Chciałbym troszkę porozmawiać o planach na kolejne odcinki. Eee, chciałem Wam też podziękować bardzo za ostatnie komentarze. Było ich sporo, było też sporo pomysłów na, na kolejne odcinki. Dziękuję Wam bardzo. Na pewno omówimy je za chwilkę. Zmieniłem też sprzęt do nagrywania. Zacząłem używać bezlusterkowca, odłożyłem GoPro. Dołożyłem też mikrofon, więc mam nadzieję, że będzie się oglądać dużo lepiej, jakościowo, jak i dźwiękowo. Będę zmieniał trochę rękę, bo nie ukrywam, że jest to cięższy zestaw. Niemniej jednak na pewno z czasem ręka się przyzwyczai. Być może też będę bardziej nagrywał trochę więcej ze statywu, nie, nie z takiej pozycji vlogowania. No ale dzisiaj, dzisiaj już zrobimy taki odcinek. Co do planów na kolejne odcinki, jestem w trakcie realizowania kilku fajnych projektów. Jednym z nich to będzie na pewno Bielik. W międzyczasie będzie wyjazd do Chorwacji. Gdzieś około sierpnia, sierpień, wrzesień będzie też odcinek o Kuligu Wielkim. No i, i oczywiście dojdą do tego też inne wodniaki. Nie tylko Kulig Wielki. Będzie też czapla nadobna, bardzo rzadka. Tak, z końcem września i początkiem października planuję zrobić ser serial, Jezu, wybaczcie, odcinek o uszatce błotnej. Więc na, na pewno też będzie gruby, fajny odcinek. Co jeszcze? No chciałem Wam bardzo podziękować za, za, za wszelkie komentarze. A wiecie co, jeszcze wrócę może do, do, do tego, nie wiem czy wspominałem. Będę miał też wyjazd bardziej wakacyjny do Chorwacji, ale na pewno zrobimy tam odcinek, zobaczymy jakie, jakie mają tam ptasiory. <laughs> Na pewno, na pewno coś nagram i z Chorwacji. E, e, na pewno tych odcinków będzie więcej. Chwilowo, chwilowo jest taki, taki czas, w którym ja osobiście nie lubię nachodzić ptaków. Jest to czas, kiedy, kiedy ptaki są bardzo zajęte, wychowują młode, e, gniazdują, więc ja w swojej okolicy mam bardzo dużo stawów. Te stawy są bardzo gęsto porośnięte i, i po prostu no, nie chcę, nie chcę nachodzić, straszyć. Wolę odczekać sobie i, i po prostu później, później będziemy nagrywać na pewno dużo fajniejsze odcinki.
Tak, także na, na pewno będzie więcej tych odcinków. Obiecuję wam. Yy, wracając do komentarzy, yy, naprawdę bardzo wam dziękuję. W ogóle wiecie co, ostatnio zobaczyłem, że, że prawie dobijamy do setki. Yy, wiem, że w świecie YouTube'a to jest niewiele, ale dla mnie to jest bardzo dużo. Yy, strasznie mnie to motywuje. Yy, dziękuję wam za to. Witam nowych subskrybentów. Yy, tak, jeśli chodzi o komentarze wasze, super fajne pomysły, na pewno zrealizujemy. Myślę, że kolejny odcinek zrobię odcinek jak planuję, jak planuję, jak przygotowuję się na, na zrobienie zdjęć danemu gatunkowi, więc będzie na pewno super fajny odcinek. Zrobimy ten odcinek od dechy do dechy, czyli od y, przygotowań po, po wykonanie i, i może jeszcze zobaczymy y, obróbkę. Chociaż nie wiem, czy nie będzie za, za długi. Zobaczymy, jak się zmieścimy w czasie. Eee, będzie, zrobimy też odcinek o, o tym dzień z życia ptaka. Też może być fajny. Eee, no na pewno, na pewno będę już opisywał wszystko. Eee, ustawienia, czym było robione, e, jaki ptak i tak dalej. Jeszcze nie wiem, czy to będzie pod filmem, czy, czy, czy w trakcie filmu. Eee, będę musiał pomyśleć o tym. Eee, co do tych projektów jeszcze, to chwilowo są to cztery projekty, które będą rozłożone w czasie, ale nie chcę, nie chcę, nie chcę aż tak rzadko nagrywać odcinków, więc w międzyczasie będą na pewno jakieś odcinki ze spacerów, tak jak ten dzisiejszy. Oczywiście, oczywiście będą też e, zdjęcia i filmy z ptakami, bo jak zawsze, zawsze aparat ze mną, więc Więc w międzyczasie jak, jak chodzę i rozmawiam, to, to staram się robić zdjęcia i, i nagrywać coś. Więc jeśli czasami widzicie mnie zwieszonego, to coś dojrzałem. <laughs> A zawsze mnie tak zamraża, wiecie co to jest, już takie odruchowe, po prostu mówię coś, przestaję, zwalniam, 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 przestaję coś, przestaję mówić i, i o, tak, i zaczynam robić zdjęcia. <laughs> Śmiesznie to musi wyglądać ogólnie na filmie. Tyle, tyle o tych planach. No projekty na pewno będą fajne. Mam nadzieję, że, że Wam też przypadną do gustu. W zeszłym roku, w zeszłym roku, jak jeszcze YouTube nie był w planach nawet, miałem przyjemność już fotografowania z uszatki błotnej. Tutaj powinniście widzieć zdjęcia gdzieś, pokażę Wam.
E, więc mam nadzieję, że, że w tym roku też wypali i, i zrobimy fajny odcinek o niej. E, no dobra, tyle. Ja pomału się zbieram. Idę sobie troszkę porobię zdjęcia. W międzyczasie będę wam wrzucał oczywiście te filmy i, i, i zdjęcia. Dobra, dziękuję wam jeszcze raz bardzo i, i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
Skwar zaczyna się robić już niewyobrażalny. Słońce też świeci coraz ostrzej. No teraz jest akurat za chmurami, ale zaraz wyjdzie i, i po prostu nie da się oczu otworzyć. E, więc to oznacza tylko jedno, że czas wracać do domu. <laughs> e, dziękuję, że byliście, obejrzeliście ten odcinek. E, kurczę, jestem bardzo zadowolony, bo mamy już prawie stu subskrybentów. Niesamowicie, tak się cieszę. <laughs> E, no i cóż, no i zapraszam Was na kolejny odcinek, który, który będzie o tym, jak przygotowywać się do fotografowania danego e, gatunku. Więc myślę, że będzie bardzo ciekawy. A na dzisiaj już kończę. E, mam nadzieję, że filmy i, i zdjęcia Wam się podobały. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za, za to, że jesteście. Pa, trzymajcie się.